Co naprawdę rozbudza pożądanie? Od wieków człowiek wierzy, że siła przyciągania tkwi w fizyczności, mięśniach, młodości, pieniądzach, sprawności seksualnej. Taka wizja jest sprzedawana przez kulturę, reklamy, powierzchowne rozmowy w barze. Ale kiedy się starzejemy, kiedy mijają dekady i spoglądamy wstecz, zdajemy sobie sprawę z niewygodnej prawdy. Nic z tego nie podtrzymuje pożądania na długo. Ciało może przyciągnąć na kilka chwil, ale to, co naprawdę zatrzymuje, jest czymś niewidocznym. To energia przekazywana w ciszy. To spokój tego, który się nie spieszy. To dyscyplina tego, który panuje nad sobą, zanim spróbuje zdominować kogoś. Kobiety w większości nie czują się zdobyte jedynie przez akt fizyczny, ale przez mężczyznę, który wie, jak być obecnym, który przekazuje pewność, który łączy twardość i tajemniczość. Dziś neuronauka i współczesna psychologia potwierdzają to, co starożytni stoicy już wiedzieli. Pożądanie jest umysłowe, zanim jest cielesne. Ciało odpowiada, ale umysł decyduje. Kobieta może być nawet pod wrażeniem wyglądu, ale postawa jest tym, co ją zatrzymuje. Może interesować się młodością, ale dojrzała obecność jest tym, co ją zatrzymuje. Dlatego w tym filmie porozmawiamy o pięciu niewidocznych wyzwalaczach, które rozbudzają pożądanie bardziej niż sam seks. Pięć kodów, które często działają, zanim ona to zauważy, ale które transformują sposób, w jaki ona cię widzi. Zanim przejdziesz dalej, chcę, żebyś napisał w komentarzach swój wiek i miasto lub kraj, z którego oglądasz. Chcę zrozumieć, kto tu ze mną jest. Młodzi mężczyźni, którzy wciąż się uczą, dojrzali mężczyźni, którzy już noszą blizny, czy starsi mężczyźni, którzy wiedzą, że czas pośpiechu minął i że prawdziwa siła tkwi w kontroli. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, zasubskrybuj teraz. To nie jest kanał o tanich sztuczkach, ale o jasności. Tutaj nie mówimy o skrótach, ale o dyscyplinie. To, co teraz usłyszysz, może cię zaniepokoić, ale może cię też uwolnić. Przygotuj się. To, co naprawdę rozbudza pożądanie, nie jest w łóżku. Zaczyna się na długo przed nim. Iluzja powierzchownych sztuczek. Ilu mężczyzn widziałeś, którzy wierzyli, że wystarczy mieć pieniądze, żeby zdobyć? Ilu uważało, że wyuczone frazy wystarczą, żeby oczarować? Ilu polegało tylko na młodości, jakby czas był wieczną bronią? Wszystkie te drogi są kruche. Pieniądze mogą kupić uwagę, ale nie prawdziwe pożądanie. Gotowe frazy mogą wywołać uśmiech, ale nie budują podziwu. Młodość przemija i wraz z nią odchodzi powierzchowny blask. Co wtedy pozostaje? Pozostaje to, co zawsze podtrzymywało przyciąganie. Obecność, charakter, energia. To, co naprawdę naznacza kobietę, to nie samochód, którym jeździsz, ale spokój, z jakim wozisz ją w ciszy. To nie ubranie, które nosisz, ale postawa, z jaką zajmujesz przestrzeń. To nie pośpiech, by pokazać siłę, ale dyscyplina, by nie musieć niczego udowadniać. Problem polega na tym, że wielu mężczyzn, wierząc w te powierzchowne sztuczki, żyje całe życie, nigdy nie rozwijając tego, co naprawdę ma znaczenie. Inwestują w wygląd, ale nie budują istoty. Gonią za zewnętrznymi symbolami, ale nigdy nie pielęgnują wewnętrznej kontroli. I tu jest prawda, której niewielu chce przyznać. Kobiety mogą być nawet przyciągnięte przez powierzchowne czynniki na początku, ale głębokie pożądanie, to co robi różnicę, rodzi się z innego źródła. Rodzi się z twardego spojrzenia, ze spokojnej energii, z niedostępności, która generuje wartość, z mieszanki pewności i zaskoczenia, z rzadkiego i prawdziwego słowa. To są wyzwalacze, które naprawdę mają znaczenie. Pomyśl, czy wydatkowałeś energię na sztuczki, które robią wrażenie na sekundy? Czy pielęgnowałeś obecność, która naznacza na zawsze? To jest różnica między zwykłym mężczyzną a niezapomnianym mężczyzną. W następnym bloku zaczniemy odkrywać pierwszy z tych niewidocznych kodów. Spojrzenie, brama wejściowa do związku, cichy gest, który może rozbudzić więcej pożądania niż jakikolwiek dotyk. Wyzwalacz jeden. Spojrzenie, które rozbraja. Spojrzenie jest pierwszym językiem pożądania. Jeszcze zanim padnie słowo, kontakt wzrokowy już decyduje o wielu rzeczach, które się wydarzą. Nauka pokazuje, że ludzki mózg reaguje inaczej w zależności od sposobu, w jaki utrzymujemy spojrzenie. A dla kobiety ten szczegół jest decydujący. Istnieje subtelna, ale potężna różnica. Patrzenie w jej lewe oko zwykle aktywuje empatię, emocjonalną więź, poczucie zaufania. A bezpośrednie patrzenie w prawe oko budzi napięcie, intensywność, coś bardziej związanego z pociągiem seksualnym. Wiedząc, jak naprzemiennie stosować te spojrzenia, bez pośpiechu, bez przesady, tworzy się milczący taniec. Jakbyś otwierał dwoje różnych drzwi, jedne, które mówią rozumiem cię i drugie, które mówią pragnę cię. Ale tu jest kluczowy moment. Spojrzenie nie może być niepewne, ani zaniepokojone. Jeśli spojrzysz zbyt szybko, wygląda to jak ucieczka. Jeśli spojrzysz z pośpiechem, wygląda to jak potrzeba. Jeśli spojrzysz ze strachem, przekazujesz kruchość. Spojrzenie, które naprawdę rozbraja, jest twarde, ale spokojne. To ten, który utrzymuje się sekundy dłużej niż oczekiwano, bez drżenia, bez potrzeby słów. To jedna z największych tajemnic dojrzałego mężczyzny. On już nie boi się ciszy, już nie spieszy się, żeby wypełniać przestrzenie. Może utrzymać spojrzenie bez dyskomfortu, ponieważ wie, że nie musi niczego udowadniać. I ten spokój jest magnetyczny. Kobieta czuje od razu, kiedy jest przed mężczyzną, który nie ucieka od własnego spojrzenia. Pomyśl, Ile razy odwracałeś wzrok z niepewności? Ile razy nie zdawałeś sobie sprawy, że prosty akt patrzenia z twardością może rozbudzić więcej pożądania niż jakakolwiek wyuczona fraza? Spojrzenie jest pierwszym kodem. To on otwiera drzwi do wszystkich pozostałych wyzwalaczy. Ponieważ ciało może kłamać, słowa mogą oszukiwać, ale oczy, oczy nigdy nie kłamią. Wyzwalacz dwa. Energia, którą ona odbija. Istnieje fenomen zwany neuronami lustrzanymi. Mówiąc prościej, oznacza to, że nasz mózg ma tendencję do nieświadomego naśladowania tego, co widzi. Jeśli ktoś się uśmiecha, chcemy się uśmiechnąć. Jeśli ktoś jest spokojny, mamy tendencję do uspokojenia się. Jeśli ktoś jest zaniepokojony, napinamy się. To dzieje się cały czas, bez zdawania sobie z tego sprawy. W intymności ten mechanizm jest jeszcze potężniejszy. Kobieta, nie zauważając, odbija energię, którą przekazujesz. Jeśli wejdziesz niepewny, zabiegany, zaniepokojony występem, ona absorbuje ten niepokój. Ale jeśli wejdziesz spokojny, twardy, opanowany, ona odbija tę obecność. To jest drugi niewidoczny wyzwalacz. Energia, którą projektujesz, jest energią, którą ona czuje. Nie chodzi o słowa, ale o wewnętrzny stan. Niemożliwe jest udawanie przez długi czas, ponieważ ciało zdradza. Ton głosu, oddech, gesty, nawet rytm ruchów pokazują, czy jesteś w pokoju, czy w chaosie. Dlatego dyscyplina osobista jest tak ważna. Mężczyzna, który dba o swój umysł, który oddycha głęboko, który kontroluje niepokój, który nie gubi się w myślach podczas aktu, przekazuje pewność. I ta pewność zamienia się w pożądanie. Ponieważ nic nie jest bardziej ekscytujące dla kobiety niż poczucie, że jest z kimś, kto się nie waha. Filozofia stoicka już mówiła, nie jest ważne, co się dzieje, ale jak reagujesz. Ta zasada obowiązuje również tutaj. Otoczenie może być nowe, może być presja, może być niezręczna cisza, ale jeśli zachowasz spokój, twoja energia dominuje scenę. Zapytaj się, co przekazywałeś, nie zauważając, niepokój czy spokój, impuls czy kontrolę, ponieważ to jest to, co ona odbije. Mężczyzna, który nauczył się pielęgnować twardą energię, odkrywa, że nie musi dużo mówić. Po prostu musi być obecny, ponieważ obecność, kiedy jest prawdziwa, już mówi sama za siebie. Wyzwalacz trzy. Siła niedostępności. Istnieje zasada psychologiczna zwana reaktancją. Wyjaśnia ona dlaczego, kiedy czujemy, że coś jest rzadkie lub trudne do osiągnięcia, zaczynamy to bardziej cenić. Pożądanie rośnie przed tym, co nie jest zawsze dostępne. Ten mechanizm, obecny we wszystkich dziedzinach życia, Działa również w sferze relacji i przyciągania. Wielu mężczyzn popełnia błąd, stając się przewidywalnymi. Zawsze są dostępni, zawsze gotowi, zawsze gonią. Uważają, że to pokazuje oddanie, ale efekt jest odwrotny. Przekazuje potrzebę. A potrzeba nigdy nie budzi pożądania, a jedynie żal lub dyskomfort. Trzeci wyzwalacz to dokładnie odwrotność. Niebycie zawsze dostępnym zwiększa twoją wartość. Nie oznacza to bycia zimnym ani zdystansowanym, ale posiadanie własnego życia. Projekty, przyjaciele, hobby, dyscyplina osobista. Pokaż, że istniejesz jako kompletny osobnik, a nie tylko jako cień jej życia. Dla kobiety ta pozycja jest bardzo atrakcyjna. Ona zdaje sobie sprawę, że musi zdobyć miejsce w twoim grafiku, że nie jest panią twojego czasu, że nie kręcisz się wokół niej. To buduje szacunek, a szacunek w intymności jest paliwem pożądania. Dojrzały mężczyzna rozumie to, ponieważ już przeżył odwrotnie. Już był tym, który gonił, już był tym, który się anulował, już poczuł ciężar bycia zawsze dostępnym. I nauczył się, że nic nie podkopuje szybciej podziwu niż brak granic. Pomyśl, pokazałeś wartość poprzez niedostępność. Czy stałeś się zwyczajny z powodu nadmiernej obecności? Mężczyzna, który wie, jak być selektywnym z czasem, automatycznie staje się bardziej pożądany, ponieważ to nie obfitość tworzy wartość, a rzadkość. Wyzwalacz cztery. Pewność i zaskoczenie. Czwarty wyzwalacz to paradoks. Kobiety pragną pewności, ale także pragną zaskoczenia. Chcą poczuć, że mogą ci zaufać, ale także chcą ekscytacji, żeby nie przewidywać każdego kroku. Ta równowaga jest rzadka, ale kiedy mężczyzna ją osiągnie, staje się niezapomniany. Pewność jest w twojej stałości, bycie człowiekiem słowa, zachowanie spokoju w trudnościach, bycie przewidywalnym w tym, co ma znaczenie, szacunek, obecność, uczciwość. To generuje podstawę, która pozwala na oddanie, ponieważ żadna kobieta nie otwiera się prawdziwie na kogoś, komu nie wierzy. Ale nowość jest przyprawą, która zapobiega, żeby rutyna zabiła pożądanie. Proste niespodzianki, wariacje zachowania, małe zmiany w rytmie. Może to być nieoczekiwane słowo, nowy gest, zaproszenie poza rutynę. Nie chodzi o bycie niestabilnym, ale o pokazanie, że wciąż jest tajemnica. Ta równowaga aktywuje dwa różne systemy w jej mózgu. Ten od bezpieczeństwa emocjonalnego i ten od ekscytacji. Jakbyś był w domu i jednocześnie w podróży. To komfort zmieszany z nieoczekiwanym. Wielu mężczyzn popełnia błąd, ponieważ skłania się tylko w jedną stronę.
Niektórzy oferują tylko pewność i w końcu są postrzegani jako przyjaciele, stabilni, ale bez pożądania. Inni oferują tylko nowość i stają się przelotnymi przygodami, intensywnymi, ale bez korzeni. Dojrzały mężczyzna rozumie, że musi zaoferować oba. To nie wymaga teatralnego wysiłku, wymaga tylko dyscypliny. Utrzymuj swoją uczciwość i jednocześnie nie popadaj w samozadowolenie. Pokaż, że ona może przewidzieć twój charakter, ale nie może przewidzieć wszystkich twoich ruchów. Ten kontrast jest nieodparty. Pomyśl, byłeś zbyt przewidywalny albo zbyt niestabilny. Może to, czego brakuje, to właśnie ta równowaga między bezpiecznym a nieoczekiwanym. Wyzwalacz pięć. Rzadkie słowa, głęboki wpływ. Piąty wyzwalacz jest chyba najprostszy do zrozumienia i jednocześnie najtrudniejszy do praktykowania. Chwalić mało, ale z prawdą. Większość mężczyzn wierzy, że musi chwalić cały czas, powtarzać gotowe frazy, przesadzać z podziwem. Ale efekt jest odwrotny. Kiedy słowa stają się zbyt obfite, tracą swoją wartość. Kobieta nie pragnie pochlebstw, pragnie uznania, a uznanie jest potężne tylko wtedy, gdy jest rzadkie i szczere. Krótka fraza, wypowiedziana w odpowiednim momencie, może mieć większy wpływ niż dziesiątki rozrzuconych pochwał. Na przykład w momencie, w którym ona śmieje się prawdziwie i ty po prostu mówisz, ten uśmiech jest tym, co najbardziej lubię w tobie. Mało słów, ale naładowanych autentycznością. Ten typ selektywnego walidowania ma silny efekt psychologiczny. Funkcjonuje jak emocjonalna niedostępność. Ona wie, że twoje słowa nie są rozdawane komukolwiek w każdym momencie. Są rzadkie, ciężkie, cenne. To tworzy wspomnienie. I jeszcze, kiedy wybierasz dobrze, co mówisz, pokazujesz obserwację. Pokaż, że zwracasz uwagę na szczegóły, które wielu ignoruje. A zwracanie uwagi jest jedną z najbardziej intensywnych form pożądania. Kobieta nie czuje się tylko pochwalona, czuje się widziana. Dojrzały mężczyzna rozumie, że mówienie mniej może znaczyć więcej. On nie marnuje słów, nie rzuca pochwał na wiatr. On wie, że każda fraza może być strzałą, dokładną, na czas, niezapomnianą. Zapytaj się, mówiłeś zbyt dużo, próbując to zrekompensować, czy używałeś swoich słów jako narzędzi precyzji? Może to, czego brakuje, to nie mówić więcej, ale mówić lepiej. To jest piąty wyzwalacz, sztuka rzadkiego, ale prawdziwego słowa. Nauka o pożądaniu kontra, filozofia kontroli. Teraz, kiedy znamy pięć niewidocznych wyzwalaczy, nadszedł czas, aby zrozumieć ich korzeń. Współczesna nauka wyjaśnia je jasno. Kontakt wzrokowy, neurony lustrzane, reaktancja psychologiczna, równowaga między znajomością a nowością, selektywne walidowanie. Wszystko udowodnione przez badania psychologii, neuronauki i ludzkiego zachowania.
Ale te zasady nie są nowe. Starożytni już je znali, nawet bez nadawania im naukowych nazw. Dla stoików na przykład podstawa pożądania nie była w ciele, ale w panowaniu nad umysłem. Dla Spartan obecność nie była detalem, ale esencją wojownika. Spokój wśród chaosu, dyscyplina wśród impulsu, twardość wśród wątpliwości. Wszystko to już było postrzegane jako milczące bronie władzy. To, co nauka dziś nazywa neuronami lustrzanymi, starożytni nazywali przekazywaną energią. To, co współcześni psychologowie nazywają reaktancją, starożytni rozumieli jako wartość rzadkiego. To, co dziś nazywamy selektywnym walidowaniem. Marek Aureliusz już podsumował w jednej frazie: mów mało, ale mów to, co konieczne. To połączenie między nauką a filozofią pokazuje, że prawda jest niezmienna. Ciało kobiety reaguje na niewidoczne bodźce, ponieważ jej umysł jest zaprogramowany, aby cenić to, co jest rzadkie, to, co jest twarde, to, co jest pewne, ale jednocześnie tajemnicze. A mężczyzna, który to rozumie, przestaje polegać na powierzchownych sztuczkach i zaczyna żyć zgodnie z głębszymi kodami. Tajemnica nie polega na zapamiętywaniu technik, a na pielęgnowaniu postawy, na przekształceniu tych wyzwalaczy w część tego, kim jesteś. Ponieważ kiedy staną się nawykiem, przestają wyglądać na sztuczne, a kobieta zauważa różnicę między mężczyzną, który udaje pewnego siebie, a mężczyzną, który żyje tym naprawdę. Mężczyzna, który zaznacza poza techniką. Dotąd mówiliśmy o pięciu niewidocznych wyzwalaczach, które rozbudzają pożądanie bardziej niż sam seks, ale jest jeden kluczowy moment. Nie wystarczy znać teorię, trzeba żyć praktyką. Wielu mężczyzn słucha rad, czyta o technikach, zapamiętuje frazy, ale w momencie prawdy wracają do bycia zakładnikami niepokoju i starych nawyków. To, co naznacza kobietę, to nie zdolność do powtarzania formuł, ale naturalność, z jaką wcielasz te zasady. Spojrzenie, które rozbraja, działa tylko wtedy, gdy pochodzi z prawdziwego spokoju, a nie ze sztucznego wysiłku. Odbita energia zdarza się tylko wtedy, gdy twoja wewnętrzna dyscyplina jest realna, a nie inscenizowana. Niedostępność jest potężna tylko wtedy, gdy naprawdę masz bogate życie, a nie udajesz, że jesteś zajęty. Niespodzianka generuje wpływ tylko wtedy, gdy rodzi się z autentyczności, a nie z inscenizowanego teatru. Rzadkie słowo wzrusza tylko wtedy, gdy jest szczere, a nie manipulacyjne. Mężczyzna, który naznacza, to ten, który nie musi niczego udowadniać, ponieważ każdy gest udowadnia sam w sobie. To ten, którego obecność jest silniejsza niż brak słów. To ten, który może milczeć i mimo to dominować w otoczeniu.
Dla młodej publiczności wszystko to może brzmieć skomplikowanie, prawie niemożliwie, ale dla dojrzałego mężczyzny jest to bardziej dostępne niż kiedykolwiek. Ponieważ dojrzałość już nauczyła ważności spokoju, już pokazała ciężar wyborów, już ujawniła, że nie ma czasu do stracenia na powierzchowności. To jest zaproszenie. Nie bądź po prostu kolekcjonerem technik. Bądź mężczyzną, który żyje jako przykład. Mężczyzną, który stosuje w życiu intymnym te same zasady, które stosuje w pracy, w zdrowiu, w dyscyplinie osobistej. Mężczyzną, który nie oddziela, kim jest w pokoju, od tego, kim jest poza nim. Pomyśl, szukałeś sztuczek czy postawy, ponieważ w końcu to nie sztuczki ją naznaczają. To twoja postawa. Niewidoczny kod męskiej obecności. Doszliśmy do końca tej podróży i teraz wiesz, pożądanie nie rodzi się z mięśni, z wyuczonych fraz ani z przelotnej młodości. Pożądanie rodzi się z obecności, rodzi się ze spojrzenia, które nie ucieka, ze spokojnej energii, która dominuje w otoczeniu, z niedostępności, która generuje wartość, z równowagi między pewnością a tajemniczością, z rzadkiego, ale prawdziwego słowa. To są niewidoczne kody. Nie pojawiają się w magazynach, nie są sprzedawane w cudownych kursach, nie są uczone w płytkich podręcznikach. Są budowane z dyscypliną, z praktyką, z pokorą słuchania i z odwagą zmiany. Mężczyzna, który żyje tymi kodami, staje się niezapomniany, ponieważ nie jest po prostu kolejnym, który przeszedł, a tym, który pozostał wyryty. Nie jest tym, który gonił, a tym, który utrzymał swoją pozycję. Nie jest tym, który krzyczał, a tym, który mówił mało i naznaczył. I teraz wybór jest przed tobą. Czy będziesz kontynuował życie w iluzji powierzchownych sztuczek, czy weźmiesz odpowiedzialność za pielęgnowanie realnej obecności? Czy będziesz mężczyzną, który goni za tym, co błyszczy, czy tym, który sam zamienia się w płomień? Jeśli to przesłanie do ciebie przemawia, napisz w komentarzach słowo obecność. Będzie to milczący kod tego, który zrozumiał, że w życiu intymnym i poza nim to nie pośpiech zdobywa, a spokój. A jeśli jeszcze się nie zasubskrybowałeś, zasubskrybuj teraz, ponieważ następne treści ujawnią jeszcze więcej ukrytych kodów, tych, które niewielu widzi, ale które transformują życie mężczyzny. Pozostań na ekranie. Za chwilę pojawi się nowe wideo i jest ono naturalną kontynuacją tej podróży. Do zobaczenia tam.